Są upokorzenia, które nie zostawiają widocznych śladów, ale zostają zapisane na zawsze. I to wydarzyło się w szkolnej sali gimnastycznej, udekorowanej kartonami, składanymi stołami i projektami, które miały zmienić świat, choć większość szukała tylko oceny. Targi naukowe w liceum były wydarzeniem roku. Rodzice chodzili dumni, nauczyciele robili notatki, uczniowie zdenerwowani, bronili pomysłów przygotowywanych przez tygodnie. Wśród nich wszystkich Tomas stał w ciszy przy swoim stole. Nie miał efektownego stoiska, nie miał kolorowych wydruków ani kupionej makiety. Miał tylko swój projekt i drżące ręce. Tomas był synem woźnego szkoły. Spędzał długie popołudnia, pomagając ojcu sprzątać salę, zbierając stare części, wyrzucone kable i silniki, których nikt nie chciał. Z tego zbudował swój eksperyment. Prosty system. Działający. Niezbyt ładny. Za to prawdziwy. To wszystko. Rozległ się kpiący głos. Tomas podniósł wzrok. Przed nim stał Bruno, najpopularniejszy chłopak w roczniku. Markowa koszula, drogi zegarek, zarozumiały uśmiech. Za nim grupa kolegów śmiali się bez próby ukrycia. To jest twój projekt, powtórzył Bruno. Wygląda jak śmieci z recyklingu. Śmiech stał się głośniejszy. Mój tata mówi, że coś takiego robi każdy. U nas w domu mamy lepsze. Naprawdę. Tomas zacisnął usta. Działa, odpowiedział i wyjaśnia. Wyjaśnij nam to. Przerwał Bruno, wskazując na źle przylutowaną część. To się nie rozpadnie. Jeden z chłopaków nagrywał telefonem. Hej, twój tata to nie ten, co sprząta toalety, zapytał inny. Teraz rozumiem. Tomas spuścił wzrok. Nic nie powiedział, bo wiedział coś, czego oni nie wiedzieli. Testował swój projekt więcej razy, niż potrafił policzyć. Tymczasem na sąsiednim stole projekt Bruna błyszczał. Nowy robot, kupiony. Zaprogramowany przez prywatnego tutora. Dorośli byli pod wrażeniem. Zdjęcia nie przestawały się robić. Patrz i ucz się, powiedział Bruno, podchodząc bliżej. Tak się wygrywa targi naukowe. Tomas wziął głęboki oddech. Sędziowie jeszcze nie przeszli. Bruno wybuchnął śmiechem. Nie trzeba, odpowiedział. Już wiemy, kto wygra. W tym momencie jeden z sędziów zatrzymał się przed stołem Tomasa. Możesz nam wyjaśnić, co to robi? Zapytał z autentyczną ciekawością. Tomas podniósł głowę i po raz pierwszy tego dnia się uśmiechnął. Nabrał powietrza i zaczął tłumaczyć. Nie używał trudnych słów. Nie cytował skomplikowanych teorii. Mówił tylko, do czego służy jego projekt. To system, który wykorzystuje wyrzucone materiały. Powiedział. Zmniejsza zużycie energii i można go zbudować z rzeczy, które zwykle się wyrzuca. Jeden z sędziów pochylił się do przodu. I to naprawdę działa. Tomas skinął głową. Tak. Testowałem go przez tygodnie. Używaliśmy go nawet w domu. Bruno zaśmiał się z tyłu. Jasne, w jego domu. Mruknął. Z używanymi żarówkami.
Śmiech wrócił. Sędzia podniósł rękę. Niech skończy. Tomas kontynuował, coraz pewniej. Pokazał połączenia. Wyjaśnił, jak rozwiązał usterki. Jak nauczył się lutować, oglądając filmy, bo nie miał pieniędzy na nowe narzędzia. Tymczasem twarz Bruna zmieniała się z drwiny w irytację. Skończyli już. Przerwał. Teraz zobaczą mój projekt. Sędziowie podeszli do lśniącego stołu Bruna. Robot się włączył. Chodził, obracał się. Wszystko idealne. Zbyt idealne. Zbudowałeś go sam? Zapytał jeden z nich. Bruno uśmiechnął się pewnie. Oczywiście. Z pomocą, ale jest mój. Jaką pomocą? Tutor. Sędzia skinął głową, zapisując coś. Potem spojrzał kątem oka na projekt Tomasa. A ty pracowałeś sam. Tomas zawahał się. Tata pomógł mi znaleźć części, odpowiedział. Tylko tyle. Sędzia znów coś zapisał. Kiedy grupa się oddaliła, Bruno znów podszedł do Tomasa. Nawet nie próbuj, wyszeptał. Sędziowie lubią ładne, nie biedne. Tomas spojrzał mu po raz pierwszy prosto w oczy. Lubią to, co działa, odpowiedział. Bruno zmarszczył brwi. Nie bądź śmieszny. To nie jest dobroczynność. Kilka godzin później wszyscy uczniowie zebrali się przed prowizoryczną sceną. Szum rozmów nie ustawał. Nerwy czuło się w powietrzu. Dyrektor wziął mikrofon. Chcemy pogratulować wszystkim uczestnikom, powiedział. W tym roku wybór był szczególnie trudny. Bruno skrzyżował ramiona, pewny siebie. Tomas splótł palce, starając się o niczym nie myśleć. Trzecie miejsce, kontynuował dyrektor, przyznajemy projektowi zaawansowanej robotyki. Bruno się uśmiechnął. Drugie miejsce. Pauza. Również dla wyróżniającego się projektu pod względem designu. Uśmiech Bruna zamarł. Tomas poczuł, jak serce wali mu w piersi. A pierwsze miejsce, powiedział dyrektor. Sala gimnastyczna ucichła. Zwycięski projekt tych targów naukowych to system optymalizacji energetycznej zbudowany przez Tomasa. Przez sekundę nikt nie zareagował. Potem szmer przeszedł przez salę jak fala. Tomas mrugnął, przekonany, że źle usłyszał. Ja, wyszeptał. Główny sędzia skinął głową i uśmiechnął się. Ty. Oklaski zaczęły się nieśmiało, a potem stały się ogłuszające. Tomas ruszył w stronę sceny na drżących nogach. Czuł spojrzenia wbijające się w jego plecy. Ale już nie były drwiące. Były pełne zaskoczenia i szacunku. Bruno stał nieruchomo, z bladą twarzą. Dlaczego wygrał ten? Usłyszał ktoś szeptem. Przecież nawet nie wygląda drogo. Sędzia wziął mikrofon. Ten projekt nie wygrał dlatego, jak wygląda, powiedział. Wygrał, bo działa. Bo rozwiązuje realny problem. I został zbudowany od zera, rozumiejąc każdy błąd i każde ulepszenie. Spojrzał na Tomasa. To jest nauka.
Tomas podniósł trofeum drżącymi rękami. Nie uśmiechnął się. Spojrzał w tłum i znalazł ojca. Stał z tyłu sali, wciąż w uniformie woźnego. Jego oczy błyszczały. Po zakończeniu ceremonii Bruno podszedł. Hej, powiedział już bez dawnej pewności. Nie wiedziałem, że to naprawdę działa. Tomas spojrzał na niego w milczeniu. Nigdy tego nie sprawdziłeś, odpowiedział. Tylko się śmiałeś. Bruno spuścił wzrok. Chyba się pomyliłem. Tomas skinął głową. Nie potrzebował wielkich przeprosin. Wystarczyło, żeby zobaczono go takim, jakim zawsze był. Tego popołudnia jeden z nauczycieli podszedł do Tomasa z kartką w ręku. Są uniwersytety zainteresowane twoim projektem, powiedział. I stypendia. Tomas nie do końca rozumiał, co to wszystko znaczy. Wiedział tylko jedno. Zrobił to wszystko z części, które inni wyrzucili i z wiarą kogoś, kto nigdy w niego nie zwątpił. Ojciec przytulił go na koniec. Jestem z ciebie dumny, powiedział. Nie za wygraną, ale za to, że się nie poddałeś, kiedy się śmiali. Tomas ścisnął trofeum. Bo tego dnia nauczył się czegoś, co wielu ludziom zajmuje całe życie, żeby zrozumieć. Talent nie zawsze jest opakowany w luksus. Czasem przychodzi w ciszy i czeka, aż ktoś go zlekceważy. Jeśli ta historia zostawiła w tobie lekcję, zasubskrybuj Poza Fasadą i włącz dzwoneczek. Tutaj każda historia przypomina nam, że nigdy nie wolno oceniać człowieka po pozorach.